Dzień dobry, dzień dobry. Jest u mnie Kazimierz z kanału Ryścieś Kaszebę.
Do widzenia.
Niedawno pyta się, czy Kazik założył kanał. Kazik, będziesz zakładał kanał?
Nie.
Czemu?
Czemu?
Dlaczego?
Będziemy pracować na wspólne dzieło. Dzieło zniszczenia.
Oczywiście Kazik też nie ma czasu na montaż i...
Nie. Ja po prostu nie umiem nawet. Ani nie mam, ani nie mam nawet tego konta.
No, co dzisiaj będziemy robić?
Ale dzisiaj będziemy planować, jak tutaj zagospodarujemy nowy, nową chłodnicę klimatyzacji, tak aby klimatyzacja była wydajna i po prostu sprawna. Jak największa sprawność klimatyzacji.
I żeby jak najmniej tego kurzu, nie? Tam dostawało się.
No i po prostu, żeby działała nam przez cały sezon i po prostu następny sezon, żeby działała fajnie.
Syfu. No.
I musimy to tak przerobić. Po prostu trochę się to pytałem, bo pierwszy raz ogółem będę robił klimatyzację, ale mój wujek też pracuje w klimatyzacjach i w ogóle no pracuje, ma właśnie taki, ale on bardziej zakłada klimatyzację takie chłodnie i w ogóle i też mówił, że musi być duży, duży, duża ta chłodnica ta i po prostu musi być dobry odbiór tego ciepła, żeby się nie zapychała, ale on mówi, że to to badziewie i to po prostu trzeba zlikwidować, to trzeba zlikwidować i po prostu przenieść taki, zrobić pakiet chłodnic, tak jak jest na przykład w ciągnikach i po prostu
Mhm. No też jestem tego zdania. Jakiegoś moskita dać siatkę czy coś, zawsze to można otrzepać, nie?
no. Ale na przykład moskitem, moskitem, ale no bo jak już, bo zobacz, tutaj jest ten moskit, ten odrzutnik, nie? No na przykład, nie?
No.
To on już będzie spełniał tą rolę, a i tak będzie codziennie, to wszystko będzie dmuchane, nie? To będzie czyszczone, bo to jest taka obsługa codzienna kombajnu, bo my cały kombajn trzeba codziennie tak przedmuchać, wszystko przesmarować, sprawdzić i dopiero może jechać w pole, nie?
I no, no, no. Tamta chłodnica, co była stara w tutaj kombajnie od klimatyzacji, to ona była wbita za mocno.
Ona jest szeroka, no.
A ona musi być cienka, duża, no.
Ona jest szeroka, no. Cienka, a duża. No.
Wtedy, żeby łatwo przechodził syf.
Dobra, to co, Adrianie, idziemy na kombajn?
Jeszcze zobaczymy ogródek, ci pokażę. Widzimy się za chwilę.
Dobra, idziemy.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Będziemy działać tutaj w bizonku. Kaziu wpadł tak po obiadku do nas. Jak tam obiadek? Co miałeś na obiadek?
Ja no, obiadek pierś faszerowaną?
Ty, a my to samo.
Co?
My to samo mieliśmy, no.
Tak? O kurczę. No popatrz, jaki ten świat mały.
I jak ty myślisz?
Słuchaj, wejdziemy tu. O kurczaki. Naszej paki. Tu, tam...
O, tu jest.
O, czekaj, weź tam, otwórz. Kurde, czekaj, jak to się robi? No nie wiem.
Ja też nie wiem.
Ale się dowiem. No tu jest pasek.
Dobra, to co, ściągamy to do góry?
E, by trzeba było ten, trzynaście klucz, Adrian.
Ale ja tu podniosę do góry.
Nie, bo tutaj pasek jest trzyma od napędu wentylatora.
Myślisz?
No.
Dobra, to po trzynastkę. To idzie ze mną po klucze wszystkie?
Ja?
No.
No ja bym musiał... Weź szybciutko ten, ogarnij klucze, a ja tu poczekam, bo mi tu ciężko będzie wyjść.
Co?
Mi tu będzie ciężko wyjść. No, tym helikopterem trzeba mnie wyciągnąć.
<laughs>
Tak
Ty, ty, plum, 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 plum. Ty, słuchaj, a bo cię tutaj tak będę faszerował tydzień i później nie, we, nie zmieścisz się, to <laughs> zaklinuj.
O, teraz się zaklinuję. Halaj, halaj, halaj.
Dobra, to idę.
Nie.
Dzień gorącego lata, tu, tu, ru, tu, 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 tu. Dzień gorącego lata.
O.
Co?
Ja to... Ja... Nie, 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 ja...
Teraz pocony od tego gadania chyba, co?
No ja tu kurde całe moje życie opowiedziałem do kamery. A kamera nie była włączona, to mi dałeś wyłączoną kamerę, a nie spojrzałem.
I nic nie nagrałeś?
No nic nie nagrałem. A ja pierdzielę, ja tu opowiadałem o swoim.
Serio nic nie nagrałeś? Ja myślę...
No nic. No ja myślałem, że ty mi dałeś włączoną kamerę, bo miałeś ją na czole.
Ja wyłączyłem, żebyś ty sobie włączył.
Witałem ponownie, teraz o, teraz. Halo, widać mnie? O, widać. A, dobra.
Widać.
Dobra, teraz tak, popuszczamy napinacz. E, ten ja. Zobacz, Adrian, skąd tamta e, chłodnica zaciągała powietrze do chłodzenia tej chłodnicy, te wentylatory skąd zaciągały. Widzisz skąd?
<laughs> Z rury wydechowej.
Z rury wydechowej. Ale zobacz, teraz jak tu nadmuchuję wentylator, tu jest strasznie gorące powietrze.
No.
I to cały czas w tym gorącym powietrze jest.
Tak, czyli ja bym tutaj ją dał do środka.
Tu ją trzeba, to trzeba zdemontować i ją tutaj w ten, wtramolimy.
Żeby, żeby była ona pierwsza yy, zimne powietrze dostała.
Ona, o, a ona dużo nam, jak wyczyścimy chłodnicę, nie? Ona będzie pięknie tu działać. Tam to jest nie... I dlatego te sprężarki siadały. A jak sprężarka siada, to się zaciera i się pali. Ale jak piardnę, to wszystko idzie tutaj, nie? To nie idzie nigdzie indziej, tylko tym... Tak samo jak pierdzisz pod prysznicem, nie?
Co?
Ty pierdzisz pod prysznicem?
Nie, ja nie pierdziałem. Kto nie sikał w jeziorze czy morzu, niech podniesie rękę, nie? Niech po... nie po... nie...
Niech rzuci pierwszy kamień, kto nie ma winy.
No.
Dobra, wyno wynosimy się stąd. O, ale fajnie zawiewa. O, i ciągniemy i tak ruszamy. O, to już lecę.
Za to, za to, za to.
Czekaj, ja nie mam jak.
Opa!
O kurde.
Ciężkie jednak.
Ła, palcem.
Kurwa. Czekaj, bo ja muszę wyjść. Trzymasz?
Kurde, ja mam telefon, czekaj. Bym musiał stanąć na to, wiesz?
O, gitara.
O. Tak, tak chwyciłem, że będę porysować, wiesz? I to położymy, nie wiem.
Ty to za rurę mogę się stanąć?
Na tą?
No.
Na tą jo. Ale śmierdzi żniwami, co takimi zapotwiałymi?
Czekaj, muszę wyjść.
Co tak śmierdzi?
Co tak śmierdzi?
Jakby ktoś się zesrał.
Zesrałeś się?
Nie, weź tu położymy na to.
Na co?
Na tutaj, na tą blachę. Ale...
O! Ta woda chyba, co? Powąchaj.
Fuj! Fu!
To ta woda?
Mhm.
Ciekawe, co w tej wodzie było, co?
Fuj.
Może ta woda z Karchera? <laughs>
Zobacz. I codziennie trzeba od tamtej strony wszystko dmuchać. I to musi być fest sprężarka. Zobacz, ona ma... Ona nie, nie moim zdaniem nie ma pięćdziesiąt procent skuteczności, ta chłodnica.
No. I może się grzać później kombajn.
Ona jest ogółem duża, ale...
Ale, ale to słabe zastosowanie, bo to powinno być przed dniem koszenia, powinno się uchylić i tu przeczyścić ładnie. A widzicie sami, że to trzeba wyciągnąć cały ten. Kurde. Ten wentylator, nie?
To ogółem powinno być jakoś inaczej rozwiązane. Kurde, masakra. To chyba na warsztacie zrobimy. Ściągaczem. Halaj toptuch! Toptuch halaj! I klucz dwadzieścia siedem, płaski! Bo ten osuszacz damy chyba tutaj, wiesz? Wszystko. Kurczę, czekaj. No. Co się dzieje? Zobacz, jakie kable. Teraz tak. Aha, zobacz, tu jest masa, a tu jest...
O kurde, to spadnie mi.
Wilgoć jest wrogiem klimatyzacji.
Tak? Klimatyzacja nie lubi wilgoci.
No.
To dlatego w Passatach jeden dziewięć nie ma klimatyzacji.
No.
Bo zawsze czuć wilgocią.
Tak.
Czy to czuć wilgocią, bo baby wsiadają i zawsze mokro mają.
<laughs> Jak?
<laughs>
Czekaj, to tu będzie?
Kaziu, co tam?
No. A zależy gdzie ucho przynieść. Aha. Ale zobacz, jak to słabo dokręcone było.
Ale zobacz, wszędzie nas ludzie poznają. Nawet w Słupsku, gdzie tam byliśmy? W in Intercarsie, nie?
W Intercarsie. No.
Jestem waszym fanem, oglądam. Gościu taki trzydzieści lat chyba, nie?
Jesteś moim fanem?
Ja? No pewnie.
No. O kurde. Aha, to idzie od sprężarki.
Jak ja, jak ja twoje filmiki montuję, nie?
No.
To tam tak jest, coś tam Kazik zamota się i później Joker gnido, wytnij to. <laughs> I tak co chwilę. Ja pierdzielę.
Co?
Kurde, nigdzie nie było.
Czego?
No tego, co chciałeś.
A co chciałem go?
Marker.
A marker. Dobra, nie damy rady bez.
Znalazłem chociaż to.
Chcę do dopisania rysowania. Olkowi i Helence daj.
A to nie chcesz?
Nie no, co ty?
Pozaznaczasz?
Nie.
Mam marker, masz. <clears throat>
Idiota, ła. Dostałem odłamkami.
<laughs>
Ła. Ła.
Dobra, słuchaj, yy, to zrzucamy na dół, tak?
No.
Bierze.
To może te ja ci podam, wiesz?
No i co jeszcze?
No czekaj, na razie zrobimy tą tę sprężarkę, trzeba wziąć na dół.
Kurczę, Molek, żebym ja się tutaj nie spierdzielił, bo w klapkach jestem. Ja pierdzielę. Ty, wiesz, Kazik, jak na radarze tam leje? Koło Bydgoszczy, masakra, u nas nic. <laughs> Co się, co się cieszysz?
Nie chcę złapać.
Co się cieszysz?
Jak ci z błota to umazał kredą. Trzymaj to.
Olek. Ciężkie to. Kazik Farm. <laughs> Kanał rolniczy. Edukacyjny.
A gdzie jest młotek?
Młot, młotek był.
No dobra, moi mili parafianie, już tu kończymy małą akcję. Sprężarka była przymierzona, to wszystko pasuje jeden do jednego. My tu się pomału już zwijamy. Nie pokazałem wam, jak to tu pasuje, bo na niej to nie ma sensu na tej sprężarce, bo to jest stara sprężarka. Przewody mam zabezpieczone przed wilgocią, bo to jest podstawa, bo jeśli gdzieś się dostanie do układu wilgoć, ten wąż i tak będzie przekuwać. Adrian już załatwia kolegę, który ma zakuwarkę taką mobilną i tego będzie przekuwał. Tu oryginalnie jedna dziura już jest, którą przełożymy przewód. Teraz weźmiemy jeszcze jeden, będę musiał dorobić niestety otwór. To dorobimy i będzie siatka, będzie klimatyzacja tutaj, chłodnica klimatyzacji na tą całą tą tu część praktycznie. Tu od dołu pójdą fajnie sobie przewody. Jeden i drugi. Że zrobiłem to praktycznie też będzie pięknie wyglądać jak oryginał. W tym miejscu będzie filtr z osuszaczem. Także to będzie takie bardziej schludne i bardziej kompatybilne, jak to mówią. Także zobaczycie efekt końcowy, ale myślę, że to będzie teraz. Adrian mówił, że kurczę, że to blisko chłodnicy i że to będzie tutaj niewydolny ten układ. Ale jak będzie cały czas sprężarka schładzana, czy z chłodnicy, będzie czynnik schładzany, to ona nie ma prawa się zatrzeć, bo, bo tutaj jak była ta chłodnica, no to nie miało jak się schłodzić, bo po prostu była za duża temperatura, a tu będzie cały czas świeże powietrze nalatywało z tej strony, z... będzie kurwa mać. Będzie zaciągać świeże powietrze, także będzie to powinno działać. Dobra, my tu sprzątamy. Jeszcze trzeba koło tutaj zbić i zobaczymy, czy będzie, bo będzie podejdzie to koło do tamtej sprężarki, bo musimy nowe takie zamówić, ale żeby zamówić to koło, musimy wiedzieć, jakie koło. A jak to będzie dobre koło pasować, wszystko, to będziemy już na wzór, jakiś numer spiszemy, zamówimy ze sklepu. Tak samo już chłodnicę mam znalezione, filtr to też po symbolach znajdziemy, taki sam zamówimy. No i będzie wszystko super. Tylko wtedy trzeba będzie osuszyć cały układ po próżnią Bo próżnia to jest podstawa, bo pod spływem próżni każdy bąbelek, każda, każdy mały, yy, takie jakby powiedzieć, kropla wody staje się, nie wiem, tak mi wujek mówi, że się rozpada na małe, małe atomy i po prostu wciąga to wszystko sprężarka i po prostu wydala tą wilgoć i trzeba po prostu parę razy to przepuścić przy próżnią, jakoś wujek to mówi, czy jakoś tam wpuścić trochę czynnika, czy azotu i wtedy musi być dobrze. Dobrze, także nie będę wam dalej zanudzał, sprzątamy i widzimy się na dole.